Kredyt to nie pieniądze, jest to niewidoczny prąd, który utrzymuje twoje wybory i ogranicza twoją przyszłość. Kiedy wierzysz, że bank oferuje okazję, faktycznie kupuje fragmenty twojej wolności. Każdy sfinansowany zakup, każdy nowy obiekt, który obchodzisz jako podbój, ukryj cichy kontrakt. Wymieniasz dni swojego jutra na mijające pragnienie dzisiaj. Przestań zastanowić się, dlaczego, nawet wraz ze wzrostem pensji, utrzymuje się poczucie wyciśnięcia finansowego. Dlaczego zmęczenie wydaje się rosnąć szybciej niż konto bankowe? Odpowiedź jest prosta, ale bolesna. Karmisz system, a nie ty. Twoje godziny pracy, energia i lata są walutą wymiany na natychmiastową satysfakcję. Społeczeństwo nauczało, że małe gospodarki nie mają żadnej wartości, że ważne jest, aby mieć teraz wszystko piękne, luksusowe, imponujące. Ale ta myśl właśnie utrzymuje cię w pułapce niedoboru. Oszczędzona waluta uczy cierpliwości, samodyscypliny i autonomii, kredyt uczy zależności, niepokoju i niekończącej się rasy. Zwróć uwagę na euforię tych, którzy finansują telefon komórkowy lub zerowy samochód. Na początku jest duma, pokaz, jak trofeum. Ale za tym uśmiechem jest waga długu. Każde przypomnienie płatności jest ciosem w żołądku, każdy wyciąg bankowy jest wycofaniem, że posiadasz wszystko, to zakładnik. Radość trwa tydzień, służebność – lata. Może to wydawać się absurdalne, ale prawdziwym kluczem jest to, co wielu gardzi – małej gospodarki. Kto uczy się z czasem cenić małą, z czasem pokonuje. Ci, którzy ignorują monetę prawdziwej w poszukiwaniu wielkich kwot, zawsze kończą się długiem. To nie jest filozofia, jest to powtarzające się prawo. Jak mówi starożytny przysłowie, każdy, kto nie może zatrzymać najmniej, nigdy nie będzie miał maksimum. Czy matematyka? Ile twojego wynagrodzenia jest zainteresowane co miesiąc? Ile razy kupiłeś coś, czego tak naprawdę nie można zapłacić? Ile godzin twojego życia zostało przekazanych banku? Liczby są bardziej przerażające niż się wydają, ponieważ dług to nie tylko kwestia pieniędzy, to kwestia wolności. Kredyt przekształca cię w niewolnika przyszłości, świadoma gospodarka sprawia, że jesteś właścicielem teraźniejszości. Różnica między tymi, którzy się rozwijają, a za tonące jest dokładnie tam. Kto działa po występach dzisiaj, kupuje złudzenia za pomocą rat. Ci, którzy oszczędzają z konsekwencją, budują coś, czego nikt nie może wziąć jutro. To nie są piękne słowa, to rzeczywistość niszczy życie każdego dnia. Możesz kontynuować w tym niekończącym się wyścigu, w którym zakończenie jest zawsze takie samo, mniej autonomii, więcej więzi. Lub możesz zatrzymać się teraz i zrozumieć, że wyjście nie zaczyna się od miliona, ale od przechowywanej pojedynczej monety.
Żądaj sobie pytanie, jak długo chcesz być zakładnikiem rat? Ile małych ekonomii chcesz odzyskać swoją wolność? Tutaj dzielę się tępymi prawdami lub pokazem. Tylko to, co działa. Jeśli chcesz usłyszeć więcej o tym, jak dyscyplina finansowa łamie cykle ubóstwa, a kredyt tylko wzbogaca banki. Chcesz się wzbogacić? Zapomnij o finansowaniu. Zacznij od monety. Wydaje się to proste, ale to w tym ziardzie rodzi się drzewo niepodległości. Z drugiej strony uznanie jest trucizną. Wysycha korzenie, nawet zanim będą miały szansę się rozwijać. Pamiętaj o dziecku, które trzyma monety w banku świnki. Każdy upadający grosz sprawia, że twoje oczy świecą. To krok w kierunku snu. Rower, książka, prezent. Nadal nie rozumie złożonego zainteresowania, ale nauczyła się niezbędnych rzeczy. Szanuj niewiele. Teraz spójrz na dorosłego, który finansuje drogi telefon komórkowy, aby wyglądać na sukces. Pierwszego dnia jest szczęście, w pierwszej płatności zaczyna się żal. Stamtąd nie jest już właścicielem niczego, jest dłużnikiem. Bogactwo zawsze rodzi się z malucha. Ta zasada dotyczy wszystkiego: wiedzy, umiejętności, pieniędzy. Jeśli nie wiesz, jak zająć się monetą, nigdy nie będziesz mieć miliona. Jeśli nie możesz utrzymać jednej rutyny, nigdy nie będziesz budować dyscypliny. To właśnie sprawia, że ubóstwo jest przewlekłe. Ludzie czekają na wspaniałe możliwości i nigdy nie zaczynają od podstaw. James Clear mówił o sile małych nawyków. jeden procent codzienne postępy staje się rokiem w wyniku trzydziestu siedmiu czasów. Teraz wyobraź sobie, jeśli trzymasz tylko jedną monetę dziennie, ile miałbyś za rok? A za pięć? A za dziesięć? Co najważniejsze, co to zrobiłoby z twoją postacią? Oszczędzanie nie dotyczy pieniędzy, tak jest. I nawyki. Szkoli cierpliwość, szacunek dla własnych wysiłków. Za każdym razem, gdy trzymasz go trochę, wzmacnia mięsień, za każdym razem, gdy używa kredytu, zmniejsza ten mięsień i staje się słabszy. Dlatego bogaci nie działają po natychmiastowych wynikach. Wiedzą, jak się gromadzić i to sprawia, że są silni. Biedni z kolei czekają na cuda i wdzięczni, aby udawać sukces. Ale sukces nie jest kupowany, rośnie powoli, jak drzewo. W mojej rodzinie mój dziadek utrzymywał małe kwoty co tydzień. Wydawało się to nieznaczne, dopóki w kryzysie to te gospodarki uratowały ich dom. Sąsiedzi, którzy żyli na pożyczkach, stracili wszystko. Powiedział, oszczędzona moneta jest moją tarczą. Wydaje się mało, ale to ten, który chroni w czasie ściskającego.
Buduje charakter, dług go niszczy. Jeśli dzisiaj myślisz, że to za mało, aby coś zmienić, pamiętaj, bogactwo nie wystarczy na raz. Rośnie tam, gdzie jest szacunek dla malucha. Żądaj sobie pytanie, co dziś reprezentuje dla ciebie waluta? Czy będziesz mógł go zatrzymać lub dostarczyć kolejny kawałek swojej przyszłości do banku? Twoja odpowiedź określi teraz, kim będziesz za dekadę. Za każdym razem, gdy finansujesz coś dla statusu, nie kupujesz obiektu, kupujesz fasadę. Nosi maskę tych, którzy odniosą sukces, ale za nią są noce na jasne i pytanie, jak to zapłacę? Iluzja jest słodka pierwszego dnia, sołdra gorzka przez resztę czasu. Rozejrzyj się, ile osób wpada w dług przez telefony komórkowe, samochody lub podróże. Uśmiechają się, publikują zdjęcia, pokazują życie, których nie mają. Ale między wierszami są rozpacz i strach. Co jeśli stracę pracę? Jak wyjaśnię rodzinie, że nic nie pozostało? Szczęście kredytu trwa chwilę, niewolnictwo – lata. Wydaje się, że rozwiązuje problem, ale w rzeczywistości tworzy inny, i to jest najbardziej niebezpieczna pułapka. Każdy, kto rozumie bogactwo, wie, status jest budowany z czasem, a nie z porcjami. Jeśli nie możesz sobie na to pozwolić, to dlatego, że nie jest to jeszcze w twoim zasięgu. I nadzieję, ponieważ wiesz, że szacunek samego jest wart więcej niż jakikolwiek zakup. Wolność nie jest paczką. Szacunek nie jest finansowany. Jeśli nie możesz mieć czegoś dzisiaj bez zadłużenia, płacisz czymś znacznie cenniejszym, twoją autonomią. Znam przypadek kogoś, kto sfinansował drogi samochód, aby zaimponować znajomym. W pierwszym miesiącu była duma, w pierwszym roku tylko gorycz z każdą częścią. Samochód zdewaluował, wolność tym bardziej. W końcu sprzedał go ze stratą i spłacił dług dopiero pięć lat później. Wynik? Ani samochód, brak statusu, ani wolności. Daniel Kahneman mówił o pułapkach szybkiej myśli. Zdecydowaliśmy się na emocje i wtedy banki nas wychwytują. Ale kto myśli powoli, pyta, co stanie się za rok? Za pięć. Nie stracę więcej niż wygrana? Przez większość czasu odpowiedź jest trudna, tak, tak będzie. Kredyt daje złudzenie zwycięstwa, ale w praktyce zakłada na ciebie. Wybór należy do twojego, kontynuowanie w tym cyklu lub zrozumienie, że prawdziwe bezpieczeństwo zaczyna się, gdy przestaniesz należności i zaczniesz mieć, nawet jeśli jest to tylko jedna moneta na raz. Kredyt nie tylko stempluje twoje konto bankowe, on stempluje cię jako niewolnika. Niewolnik wolontariusza, ale nie mniej przykuł na to. Żydowska mądrość uczy, lepiej skromny stół, który jest twój, niż bankiet innych. Lepiej żyć z prostotą i swobodą, niż pokazać płatny luksus nie z powodu potu, ale z latami, których jeszcze nie mieszkałeś. Żądaj sobie szczere pytanie, ile rzeczy w twoim życiu zostało zakupione, aby zaimponować innym?
A ile wolności dla nich zmieniłeś? Jeśli zamiast statusu finansowania uratowałeś, gdzie byłbyś dzisiaj? Dlatego druga prawda jest jasna, porzuć złudzenia. Status kupiony na kredyt to niewolnictwo. Prawdziwe bogactwo rodzi się z cierpliwości. Kryzys zawsze przybywa bez ostrzeżenia. Nikt nie ma nadziei, że znajdzie ją jutro rano, ale zawsze czai się, ukryta na następnym rogu. I właśnie w tej chwili ujawniono, kto żył z pożyczkami i który zebrał, nawet niewiele, ale twoje. Widziałeś to. W trudnych czasach pewny upadek, panika przejmuje kontrolę, długi rosną jak śnieżka, a wraz z nimi poczucie impotencji. Inni jednak kontynuują spokój, nie dlatego, że są bogaci, ale dlatego, że mają rezerwę, a nawet małą. I to właśnie ta rezerwa czyni je niezniszczalnymi. Kredyt łamie cię w kryzysie. Zapisana waluta zapisuje. Pamiętam rodzinę, mąż i żona ze skromnymi pracami. Ale co miesiąc trochę trzymali. Sąsiedzi śmiali się, po co uratować te wymiany? Nigdy nie dadzą domu ani samochodu. Ale kiedy przybył kryzys, a sąsiedzi zatonęli w długach, to właśnie ta rodzina nie tylko przeżyła, ale mogła wyciągnąć rękę innym. Ich monety zamieniły się w fundamenty. To jest antifragalność, koncepcja, że opisuje, w jaki sposób zdolność do silniejszego po ciosach. Ale w tym celu wymaga jednej rzeczy – marginesu bezpieczeństwa. Kredyt sprawia, że jesteś kruchy. Każdy spadek dochodu cię niszczy. Oszczędzona waluta sprawia, że jest to przeciwfragiczne. Kryzys może uderzyć, ale zamiast zrujnowania, wzmacnia się. Jeśli nie masz rezerwy, kryzys zawsze będzie właścicielem twojego życia. Pomyśl o tym, co się dzieje, gdy przyjmujesz dług, zależy to od idealnych warunków. Wszystko musi działać, albo zamek się załamuje. Ale życie nigdy nie jest idealnym planem. Choroba, rezygnacja, spadek rynku i jej piękne życie na kredyt stają się koszmarem. Teraz wyobraź sobie coś przeciwnego, masz rezerwę, a nawet małą. W kryzysie nie biegaj po nowej pożyczki. Używa tego, co jest twoje. I w tym momencie odczuwasz prawdziwą wolność, ponieważ zależy to od ciebie, a nie banku. Żydowska mądrość mówi, ci, którzy stopniowo zbudują kamienny dom. Kamień przez kamień, moneta, dopóki nie ma ściany, która ją chroni. Biedni zawsze szuka, gdzie pożyczyć. Bogaci zawsze szuka, gdzie się zatrzymać. Ta różnica decyduje, kto wpada w kryzys i kto wychodzi silniejszy. Jeśli chcesz wolności, zacznij od malucha. Nie oczekuj milionów, zacznij od monety. Ponieważ to ona przekształca kryzys katastrofy w test, który czyni go silniejszym. Trzecia prawda jest taka, antyfragalność nie jest budowana z długu, ale z oszczędzoną walutą. Ona pozostaje, gdy wszystko inne się załamie.
Biedni żyją na dziś. Bogate horyzonty kompilacji od dziesięcioleci. W tej prostej, ale nieustępliwej prawdzie jest linia, która oddziela tych z długiem i pozostawia dziedzictwo. Każdy kredyt jest o jeden mniej dla następnych pokoleń. Każde oszczędzone pieniądze są jeszcze jedno. Refleksja, co coś kupuje na kredyt. Przyciąga przyszłość do teraźniejszości, wymieniając wolność lat, które przybędą dla natychmiastowej przyjemności. A co robisz, kto oszczędza? Inwestuje dziś w jutro, czyniąc go bardziej solidnym niż teraźniejszość. Znam historię w naszej społeczności. Przyjaciel opowiedziała o swoim dziadku, prostym szewcu, który mieszkał z skromnością, ale co tydzień nie odrobiła ostentacji, nie dla statusu, ale na przyszłość. Nie stać go na drogie, ale lata później jego małe gospodarki, które pozwoliły ich dzieciom na budowę domu, zapłacić studia i rozpocząć życie bez długu. Jego wnuki przypomniały sobie, nasz dziadek nie opuścił nas bogactwa. Zostawił nam nawyk. I ten nawyk uczynił nas bogatymi. Bogactwo nie jest kwotą. Bogactwo jest nawykiem życia z horyzontem. Jak? Liczy się nie szybki wynik, ale trwały sens. Kto żyje dla natychmiastowej radości, zawsze przegrywa. Kto wie, jak czekać, zawsze wygrywa, w finansach, rodzinie, losie. Problem biednych nie jest niewiele zysku. To myśli o tygodniach, przez większość miesięcy. Problemem bogatych w cytatach jest myślenie o latach, czasem u pokoleń. Dlatego bogactwo mnoży. Działa według efektu złożonego. Niewielki wysiłek powtarzał się, nie zdając sobie sprawy z tego w coś ogromnego. Czas to najpotężniejsze stopy procentowe. Pracuje na korzyść lub przeciwko tobie. Żydowska mądrość uczy, ktokolwiek trzyma dzisiaj moneta, zachowuje chleb jutra. Istnieje różnica w sposobie myślenia. Biedne kupują przyjemność. Bogaty czas zakupu. Żądaj sobie pytanie, co wydajesz na dzisiejszy status lub siłę jutra? Każde kredyty, które zakładasz, kradnie lata swojej przyszłości. Każda waluta, którą cię zapisujesz. Czwarta prawda jest prosta, bogactwo nie wystarcza nagle. Jest zbudowany waluty według waluty, nawyków według nawyku, generacji po pokoleniu. Nie jesteś biedny, ponieważ zarabiasz niewiele. Jesteś biedny, ponieważ myślisz o kredytach. To najtrudniejsza prawda, której najbardziej odmawia usłyszenia, ale to ta definiuje wszystko. Kredyt obiecuje łatwość, ale sprawia, że życie jest cięższe. Obiecuje wolność, ale wiąże nowe kajdany. Obiecuje radość, ale pozostawia niepokój. Już oszczędzona waluta, cicha, prawie niewidoczna, daje to, czego kredyt nigdy nie może zaoferować – wolność. Uczy dyscypliny, buduje odporność, przekształca ubóstwo w obfitość. Za każdym razem, gdy mówisz, nie ma problemu i finansowanie, czy dobrowolnie podpisuję umowę o służbie. Każda waluta, którą przechowujesz, jest umową o wolności.
Możesz temu zaprzeczyć, możesz się z tego śmiać, możesz powiedzieć, że wszyscy żyją w ten sposób. Ale wynik jest zawsze taki sam, kto zależy od kredytów, pozostaje słaby. Kto honoruje walutę, staje się właścicielem ich własnego przeznaczenia. Rozejrzyj się. Bogaci nie wydają na status, wydają na horyzont. Rozumieją, że pieniądze są narzędziem czasowym. Biedni myślą o tym, jak spędzić miesiąc. Bogaci myślą o tym, co zostawią za dziesięć lat. Ta różnica decyduje, kto ma przyszłość i kto ma tylko długi. Pamiętaj o swoich długach. Ile razy kupiłeś coś do radości, a potem żałować? Ile razy szczęście trwało pewnego dnia, ale troska rozciągała się od lat? Teraz wyobraź sobie odwrotność, gdybyś zachował przynajmniej część tych pieniędzy, gdzie byłbyś dzisiaj? Jak mocniej byłbyś na nogach? Prawda jest prosta. Bogactwo nie jest tym, co masz na koncie. Tak traktujesz walutę. Czy możesz to zatrzymać? Czy możesz ją szanować? Lub wydać tak, jakby jutro nie istniało. Żydowskie mądre powiedział, kto wie, jak dbać o to, będzie bardzo powierzony. Ta zasada dotyczy nie tylko pieniędzy, ale także charakteru, relacji, życia. Jeśli nie wiesz, jak uhonorować małą walutę, jak możesz zbudować coś dużego? Jeśli nie nauczysz się cenić małej waluty, nigdy nie zatrzymasz dużej. Bogactwo nie jest sumą w ekstrakcie, jest nawykiem w życiu codziennym. Tak długo, jak myślisz o kredytach jako rozwiązaniu, twoje życie będzie łańcuchem. Ale kiedy zobaczysz moc małej monety, łańcuchy pękają. Wybór należy do ciebie, niewolnictwo lub wolność, iluzja lub rzeczywistość, dług lub dyscyplina. Jeśli nie zaczniesz oszczędzać już dziś, jutro będzie działać, aby zapłacić odsetki innych. To nie jest zagrożenie, to matematyka. Każdy dzień odroczenia staje się nowym długiem. Każda zmarnowana moneta zamienia się w kolejny link w kołnierzu. Ale jest wyjście i jest to proste. Nie potrzebujesz fortuny, aby zacząć. Tylko moneta, gest, decyzja, wybieram wolność. Zrób to dzisiaj. Odrzuć niepotrzebny zakup. Czy spieszy się ta kawa? Powiedz, dzisiaj biorę to w domu. Czy myślałeś o prośbie o wygodę? Zdecyduj, today cook. Są to szczegóły, ale w szczegółach zbudowano nowe życie. Zaoszczędź co najmniej jeden procent tego, co zarabiasz. Może to wydawać się śmieszne, spadek oceanu, ale ten spadek jest silniejszy niż jakakolwiek pożyczka, ponieważ jest twoja, ponieważ działa dla ciebie, a nie dla banku. Powiedz nie co najmniej jednego wzmocnienia kredytowego. Zatrzymaj się i zapytaj, naprawdę tego chcę, czy chcę być wolny? W tym momencie nie zmienisz tylko zakupu, zmienia to miejsce docelowe. Zapisz swój cel. Dlaczego trzymasz? Do cichego snu w domu nie pochylić się w głowę żadnemu menedżerowi. Przeczytaj i ponownie przeczytaj. Ten cel będzie twoim kompasem.
Może myśleć, że to jest mało, ale w ten sposób rodzi się siła. Bogactwo nie wynosi z milionów, powstaje z monety, która staje się nawykiem. Nawyk kształtuje postać, a postać pisze historię. Nie jesteś biedny, po prostu zapomniałeś o mocy małej monety. Możesz cię uratować dzisiaj, a jutro będzie inne. Pamiętaj, każdy kredyt jest krokiem w kierunku służebności, każda waluta oszczędzona, jeden krok w kierunku wolności. Wybierając dyscyplinę, wybierasz życie.